Tuż obok kwatera z kapustą Vettel. Że przypomnę Państwu, Vettel to odmiana bardzo wczesna, ale dość uniwersalna, używana w tym regionie powiatu krakowskiego, ale również w całej Polsce, na zarówno pierwsze nasadzenia pod folię, ale tak ona się bardzo przyjęła na te drugie zasadzenia pod folię, które dają, powiedzmy, ten już wysokiej jakości produkt, ponieważ dają duże główki i bardzo duże główki. Potencjał tej rośliny to jest nawet 2-2,5 kg, więc jest to bardzo dobry potencjał, jeśli chodzi o folię. W tych foliach zobaczymy jeszcze ją w wydaniu takim drugiego rzutu we folii. Ona się powoli zaczynają jej zbiory. Natomiast w tym momencie stoimy w kwaterze Vettela, który jest produkowany przez pana Leszka w wydaniu niskiej osłony, czyli agrylu. Tu sadzenie było około 15 marca. Zbiory nastąpią pod koniec maja, a więc za jakieś około 3-3,5 tygodnia, w zależności od oczekiwanych kalibrów. I tu już będzie bardzo duży ten Vettel, będzie on prawie 2-2,5 kg, 2 kg, w zależności od tego, czego będzie oczekiwał rynek. Ta kapusta Vettel daje te możliwości osiągania już naprawdę bardzo dużych parametrów wagowych w dosyć wczesnych terminach. Proszę spojrzeć, jaka jest dynamika wzrostu. Pamiętajmy, że warunki włókniny to oczywiście dość nie dają takich możliwości jak pod folią, gdzie możemy to posadzić w lutym. Natomiast tu sadzenie w połowie marca daje duże możliwości oszczędzenia w technologii, ponieważ ta technologia jest zdecydowanie tańsza. Tu przykrywanie odbywa się agrylem P17, P19, szerokimi płachtami, a więc również odkrywanie zdecydowanie mniej roboczo godzin, zdecydowanie mniej tego czynnika ludzkiego, acz aby doprowadzić do stanu, w jakim mamy tutaj prezentowanego Vettela, a więc bardzo wczesnej produkcji tak naprawdę włókninowej, no trzeba też tego serca, tego zaangażowania plantatorów i to widać na tej plantacji, gdzie ona jest dopieszczona, gdzie nie ma chwastu, gdzie to wszystko, co mechanicznie dało się zrobić, jest zrobione. Kapusta jest w bardzo dobrej kondycji, kapusta jest wysoko posadowiona i stosunkowo szybko, przy mniejszych kosztach, i co nie znaczy, że za równie dobre ceny będzie ona sprzedawana pod koniec maja.
Tak więc ta technologia daje te możliwości, również ta kapusta bardzo uniwersalna daje te możliwości. Ją również w ostateczności można posadzić bez włókninowania, oczywiście nieco później niż tu 15 marca, i również daje ona bardzo dobre efekty jako kapusty bardzo wczesnej, która daje plon po około 60, powiedzmy 5 dniach, dużych główek, wysoko posadowionych, niezwykle zdrowych, co oczywiście cenią producenci z regionu tego podkrakowskiego, ale i również w całej Polsce. Rozstawa w przypadku nasadzeń wczesnych i bardzo wczesnych takich odmian jak Rosberg i Mirror to z reguły pod folią około 50-60 tysięcy tak naprawdę na hektar, wyliczając w to również odstępy pomiędzy foliami. Natomiast w przypadku włókninowym jest to nieco, tak jak w tym przypadku, jest to nieco szersze międzyrzędzie, w granicach prawie 65-70 cm, a kapusta od kapusty jest około między 35 a 40 cm, co daje tą ilość w granicach do 50 tysięcy sztuk na hektar, ale mamy tutaj już uproszczoną technologię, czyli produkcji pod włókniną. Jest to dobry wybór, jeśli chodzi o odmianę na taką właśnie technologię, ponieważ przy stosunkowo bardzo krótkim czasie, no a czas to również i technologia, to również i koszty, daje bardzo wysokiej jakości produkt o wysokich parametrach wagowych, co jest niezwykle istotne zarówno w handlu poprzez sieć skupów i marketów, jak również w tym najbardziej wolnym handlu do odbiorców indywidualnych poprzez giełdę na Rybitwach. Po odmianie Vettel nasi współpracujący z nami klienci sadzą, posadzili, będą sadzić kolejne odmiany, takie jak Grepala, Gregorian, Kilagrek, jeśli chodzi o tą pierwszą kapustę kiłoodporną. Będą również sadzić na okres zbiorów letnich Toreadora, że przypomnę, już ceniona i rozpowszechniona kapusta z firmy Syngenta, która ma dużą tolerancję na wciornastka i również ma niezwykle szerokie okno zbiorcze, dając bardzo zunifikowany produkt w formie 2-kilogramowych główek o wyglądzie już kapusty jesienno-zimowej, ale w okresie lata, która świetnie się prezentuje na półkach marketu, ale również jest ceniona przez ten całkiem wolny handel przez indywidualnych odbiorców, ponieważ jest to produkt pięknie wyglądający, pięknie się prezentujący, zunifikowany do takiego, powiedzmy, sprzedaży bez ważenia, co jest niezwykle ważne. Ta odmiana jest ceniona. Oczywiście kolejne kapusty to kapusty i przechowalnicze, i kapusty do zastosowania przemysłowego, czyli do kiszenia. Tu oczywiście ta oferta jest ciągle wzbogacana, że przypomnę te warunki, jakie w ostatnich latach są wyzwaniem dla rolników, a więc odglebowa choroba systemu korzeniowego, kiła, przesiewa wiele, wiele dotychczasowych odmian, które wybierali rolnicy. Dziś kiłoodporność już staje się w wielu gospodarstwach standardem, ponieważ rolnik nie może sobie, farmer nie może sobie pozwolić na straty wynikające z tego, że na jego polach zagościła już kiła, więc wtedy wybiera rzeczywiście te kiłoodporne, takie jak Kilagrek, Kilaprinc i dalsze Kilabaron, czyli kapusty, które dają doskonałej jakości produkt, oczywiście z tą odpornością na groźną chorobę systemu korzeniowego, jakim jest klabrut, czyli kiła kapusty. Tu oczywiście i w kalafiorze mamy wiele nowych odmian właśnie kiłoodpornych, takich jak między innymi właśnie Classic, który cieszy się już w wielu regionach dużym uznaniem. Jest to kapusta, jest to, przepraszam, kalafior, który jest już z dużą odpornością, również o bardzo dobrych parametrach, żeby nie zapominać również o takiej odmianie jak Clarina, która jest niezwykle popularna w trakcie całego okresu wegetacji, ponieważ daje naprawdę bardzo dobry produkt w bardzo szerokim zakresie czasowym i to jest niezwykle ważne z odpornością na kiłę.